Oto Kingston Wi-Drive, dysk zewnętrzny, który wzbogaci Twoje urządzenia o funkcję bezprzewodowej przenośnej pamięci masowej oraz udostępnianie zawartości urządzeniom iPhone, iPad i iPod Touch. Wystarczy podłączyć dołączony kabel do urządzenia Wi-Drive, a następnie do portu komputera. Przesyłanie ulubionych plików polega po prostu na przeciąganiu i upuszczaniu. Utwórz własne foldery i organizuj muzykę, wideo, zdjęcia oraz inne pliki w wygodny dla siebie sposób. Już czas, aby odwiedzić sklep App Store i pobrać bezpłatną aplikację Wi-Drive. Wystarczy włączyć zasilanie. Teraz przejdź do ustawień w urządzeniu, wybierz opcję Wi-Fi i Kingston Wi-Drive, aby połączyć. Następnie przejdź do aplikacji Wi-Drive. W porządku, dysk Wi-Drive jest skonfigurowany. Co dalej? Dysk Wi-Drive umożliwia rozszerzenie pamięci urządzenia iPhone, iPad lub iPod Touch oraz pozwala trzem użytkownikom bezprzewodowo korzystać z zawartości, od plików i muzyki do zdjęć i wideo na własnych urządzeniach w zasięgu 9 metrów. Amy pokazuje zdjęcia swoim przyjaciołom z wycieczki do Europy. Wszyscy oglądają zdjęcia we własnym tempie i nikt nikomu nie zasłania ekranu. Joe, który jest DJ-em, udostępnia znajomym swoje najnowsze remiksy. Dzięki dyskowi Wi-Drive wszyscy mogą ich słuchać na własnych urządzeniach. A Mark udostępnia wideo ze swojej imprezy z ubiegłego weekendu. Wszystko odbywa się bezprzewodowo i jednocześnie, dzięki niezwykłemu dyskowi Kingston Wi-Drive. Przechowuj swoje ulubione pliki i udostępniaj je swoim znajomym. Kingston Wi-Drive.